Szanowni Państwo, organizacja, jaką jest Izba POLMED, to organizacja, która zrzesza firmy medyczne, będące dystrybutorami i producentami wyrobów medycznych. Mam przyjemność być członkiem zarządu oraz przewodniczącym sekcji do spraw opatrunków specjalistycznych. My um, współpracujemy z Ministerstwem Zdrowia, Narodowym Funduszem Zdrowia. Jeżeli chodzi o sekcję opatrunków specjalistycznych, to dbamy o pacjentów. Przede wszystkim zależy na tym, żeby był dobry dostęp do wyrobów medycznych, które są stosowane w leczeniu ran przewlekłych, jak również dostęp do procedur. Mogę się odnieść do tej sytuacji aktualnej, która zdecydowanie się poprawiła w ostatnich latach, ale jest jeszcze wiele postulatów, które chcielibyśmy zrealizować. No, niewątpliwie bardzo istotnym elementem jest to, żeby dostęp do procedury leczenia ran pojawił się w rynku ambulatoryjnym. Aktualnie mamy procedurę, która jest skierowana do rynku szpitalnego, natomiast z punktu widzenia ekonomicznego uważamy, że zdecydowanie lepszą formą byłoby leczenie w rynku ambulatoryjnym ze względów kosztowych, jak również epidemiologicznych. Staramy się też wprowadzać nowe technologie dla pacjentów, które mogłyby wspomóc leczenie ran i przyspieszyć zdecydowanie, jak również przekonać też regulatora do wcześniejszego kwalifikowania pacjentów z raną przewlekłą do refundacji, jak również do procedur leczenia ran. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda nam się wiele z tych postulatów zrealizować. To zdecydowanie pozwoli pacjentom na szybsze leczenie, skuteczniejsze leczenie, co jest bardzo istotne dla polskiego systemu ochrony zdrowia. Możemy powiedzieć, że leczenie ran w Polsce na razie nie jest na najwyższym poziomie ze względu na dostępność. Przede wszystkim fachowców mamy bardzo dobrych, tu nie możemy narzekać. Natomiast jeżeli chodzi o, o dostępność do procedur, to zdecydowanie jest, jest do poprawy. Chcielibyśmy również wprowadzić systemy podciśnieniowe, które są w leczeniu ran bardzo istotnym elementem i istotną terapią, która zdecydowanie przyspieszyłaby leczenie ran. Podsumowując, mamy wielką nadzieję we współpracy z Ministerstwem Zdrowia, jak również Agencją Oceny Technologii Medycznych czy Urzędem Rejestracji, że te postulaty uda nam się zrealizować bardzo szybko. Dziękuję bardzo.